Witajcie na naszym kanale. Rozpoczynamy serię dziesięciu filmów, w których spokojnie, z szacunkiem i na podstawie Biblii omówimy dziesięć kluczowych różnic między nauczaniem Świadków Jehowy a nauką Kościoła katolickiego. Nie chodzi o ocenianie ani obrażanie kogokolwiek. Celem tej serii jest rzetelne pokazanie, co naprawdę głoszą Świadkowie Jehowy i z czym się różnią od tego, co przyjęło się w tradycyjnym chrześcijaństwie. W każdym odcinku skupimy się na jednym konkretnym temacie i podeprzemy się cytatami z Biblii, bez interpretacji ludzkich, bez emocji, tylko fakty i Pismo Święte. W dzisiejszym pierwszym odcinku poruszymy temat Trójcy Świętej. Czy Biblia naprawdę mówi, że Bóg to Trójca, Ojciec, Syn i Duch Święty w jednej istocie? Czy Jezus i Bóg są równi? A może Pismo mówi coś zupełnie innego? Sprawdźmy to razem. Czym jest nauka o Trójcy? Trójca to doktryna, która mówi, że Bóg to jedna istota w trzech osobach: Ojciec, Syn i Duch Święty. Ta nauka nie pojawia się nigdzie w Biblii, nie ma tam nawet słowa Trójca. Nie była też znana pierwszym chrześcijanom, powstała dopiero w czwartym wieku na soborze w Nicei w roku trzysta dwudziestym piątym naszej ery. Tam cesarz Konstantyn, poganin ochrzczony dopiero przed śmiercią, przewodniczył debatom religijnym i zatwierdził naukę o Trójcy jako oficjalną doktrynę. Co mówi Biblia? Zobaczmy, co na ten temat mówi Pismo Święte. Czy Jezus nauczał, że jest równy Bogu? W Ewangelii według Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty ósmy, Jezus powiedział jasno: Ojciec jest większy niż ja. A w Ewangelii Marka, rozdział trzynasty, werset trzydziesty drugi, o dniu owym i godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Jeśli Jezus nie znał pewnych rzeczy, których Ojciec wiedział, to nie może być mu równy. Kolejne dowody z Biblii. W pierwszym liście do Koryntian, rozdział jedenasty, werset trzeci, apostoł Paweł mówi: Głową Chrystusa jest Bóg. W Dziejach Apostolskich, rozdział siódmy, werset pięćdziesiąty szósty, Szczepan, tuż przed śmiercią, miał wizję nieba i powiedział: Widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. To wyraźnie pokazuje, że Jezus nie jest samym Bogiem, ale stoi obok Boga. W Ewangelii Jana, rozdział dwudziesty, werset siedemnasty, Jezus mówi do Marii Magdaleny: Wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego. Jezus nazywa Boga swoim Bogiem. Czy Bóg może mieć Boga? A co z Duchem Świętym? Biblia pokazuje, że Duch Święty to Boża moc lub siła działania, a nie osobna osoba. W Dziejach Apostolskich, rozdział drugi, werset siedemnasty, Bóg mówi: Wyleję z mego ducha na wszelkie ciało. Nie mówi, że duch działa samodzielnie, ale że Bóg nim kieruje, jak mocą.
Podsumowanie. Biblia nigdzie nie uczy, że Bóg to Trójca. Wręcz przeciwnie, pokazuje, że Bóg jest jeden wszechmogący Ojciec. Jezus jest Jego Synem, posłanym na ziemię, posłusznym i niższym od Ojca. Duch Święty to Boża moc, a nie osoba. Na zakończenie. Nie jestem świadkiem Jehowy. Tworzę ten kanał, by pomóc ludziom spojrzeć na temat wiary z innej strony, tej mniej znanej, często pomijanej. Chcę, by każdy sam sięgnął po Biblię i zobaczył, czego naprawdę ona uczy, bez tradycji i dogmatów. Zachęcam Cię do subskrybowania kanału, zostawienia komentarza i polubienia filmu, jeśli ten materiał był dla Ciebie ciekawy lub pomocny. W kolejnym odcinku tej serii przyjrzymy się drugiej różnicy w wierzeniach, czyli dlaczego świadkowie Jehowy nie obchodzą świąt, których katolicy obchodzą. Dziękuję za uwagę. Dodatek. Jezus po zmartwychwstaniu nadal niższy od Boga. Niektórzy twierdzą, że gdy Jezus mówił, że Ojciec jest większy od Niego, dotyczyło to tylko czasu, kiedy przebywał na ziemi jako człowiek. Ale co mówi Biblia o Jezusie już po zmartwychwstaniu, kiedy przebywa z Ojcem w niebie? Sprawdźmy kilka ważnych wersetów. Pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty, wersety od dwudziestego czwartego do dwudziestego ósmego. A potem nastanie koniec, gdy Chrystus przekaże królestwo Bogu Ojcu, gdy zniszczy wszelką zwierzchność, wszelką władzę i moc. A gdy już wszystko zostanie Mu poddane, wtedy i sam Syn będzie poddany temu, który wszystko Mu poddał, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. Te słowa mówią wyraźnie, że nawet po ostatecznym zakończeniu Bożego planu Syn, Jezus, będzie podporządkowany Ojcu. Nie są sobie równi. To wyraźna hierarchia. Apokalipsa, czyli objawienie Jana, rozdział trzeci, werset dwunasty. To słowa zmartwychwstałego Jezusa, już jako istoty duchowej w niebie. Zwycięzcę uczynię filarem w świątyni Boga mego i napiszę na nim imię Boga mego. Tutaj Jezus mówi aż cztery razy Bóg mój. Skoro nawet po powrocie do nieba Jezus nadal mówi o moim Bogu, to znaczy, że nie uważa siebie za równego Bogu Wszechmocnemu. Dzieje Apostolskie, rozdział siódmy, werset pięćdziesiąty szósty. Szczepan, tuż przed swoją śmiercią, miał wizję nieba. Powiedział: widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. Nie mówi, że widzi jednego Boga w trzech osobach. Widział dwie oddzielne istoty, Jezusa obok Boga. Apokalipsa, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do drugiego.
Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać swoim sługom. Tutaj czytamy, że Bóg dał Jezusowi objawienie, czyli przekazał mu informację. To pokazuje zależność, a nie równość. Podsumowanie dodatku. Nawet po zmartwychwstaniu, po powrocie do nieba, po objęciu roli króla, Jezus nadal jest niższy od Boga Ojca. Biblia nigdy nie przedstawia ich jako równych. Zapraszam do kolejnych filmów tej serii.